Martin Charnin powiedział, bez uśmiechu nie jesteś w pełni ubrana, ale jak się uśmiechać, jeśli twoje zęby nie są tak białe, jakbyś tego chciała? Wiedz, że to wcale nie jest problem. Znalazłem dla ciebie pięć świetnych sposobów na wybielenie zębów. Są naturalne, skuteczne i bardzo tanie. I nie mówię tu o dentyście czy nieprzyjemnych zabiegach. Jednak od razu zaznaczę, że te metody działają tylko wtedy, gdy zażółcenie zębów jest spowodowane użyciem kawy, coli, czerwonego wina, palenia lub złej higieny. Obiecuję, że po obejrzeniu tego filmu będziesz się częściej uśmiechać. Przyjrzyj się uważnie i zapamiętaj najlepsze metody wybielania zębów w domu. Pasta do zębów z olejem kokosowym i sodą oczyszczoną. Stwórz domową, naturalną pastę do zębów o działaniu wybielającym. Będziesz potrzebowała jednej łyżki stopionego oleju kokosowego, jednej łyżki sody oczyszczonej i pięciu kropli olejku miętowego. Myj zęby tą mieszanką, a natychmiast zauważysz efekt. Sok cytrynowy przed użyciem pasty do zębów. Wyciśnij na szczoteczkę do zębów sok z grubego plasterka cytryny. Następnie umyj zęby. Raz w tygodniu myj przez pięć minut. Po odczekaniu kolejnych pięciu minut umyj zęby pastą do zębów. Uwaga, jeśli odczuwasz ból, koniecznie skonsultuj się ze swoim dentystą, aby wykluczyć problemy ze zdrowiem jamy ustnej. Wybielanie skórką pomarańczową. Obierz skórkę pomarańczową i wysusz w piekarniku. Jeśli masz skórkę, która sama wyschła, jest to idealne rozwiązanie. Zmiel na proszek. Wymieszaj pół łyżeczki tego proszku z niewielką ilością pasty do zębów. Użyj mieszanki dwa do trzech razy w tygodniu. Nawiasem mówiąc, zamiast skórki pomarańczowej możesz użyć cytryny. Użyj nadtlenku wodoru jako płynu do płukania jamy ustnej. Nadtlenek wodoru nie smakuje najlepiej, ale przede wszystkim wybieli zęby i oczyści jamę ustną z bakterii. W ten sposób będziesz miała nie tylko piękny uśmiech, ale także świeży oddech. Potrzebujesz pół łyżki nadtlenku. Co najważniejsze, nie połykaj go. Jedz częściej kalafiora, truskawki, jabłka. Pobudzają one wydzielanie śliny, zapobiegają tworzeniu się kamienia nazębnego i poprawiają zdrowie jamy ustnej. Kalafior, truskawki i jabłka mają bardzo dobre działanie wybielające i zapobiegające chorobom zębów ze względu na zawartość witaminy C. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia wkrótce. Wszystkiego najlepszego.